Cześć, witam Was nrgeek w kolejnym odcinku Zagrajmy w Crapa. Jako że parę dni temu dowiedziałem się, że bananowy Janek robi sobie przerwę, przyjąłem to tak jak ja, ze stoickim spokojem. <laughs> Janek! Janek wraca! Dzisiaj wybrałem dla Was grę rosyjskiej produkcji. Będzie to gra dziejąca się w metrze, ale nie Metro 2033. Nie, kochani, nie będzie tak łatwo. Także zapraszam do kolejnego odcinka Zagrajmy w Crapa. Zmierzę się z tą grą ja, mój pad i matrioszki z Freddie Mercury, baby. Ruszamy do akcji. Zapraszam. Stalin Subway z 2005 roku rosyjskiego dewelopera Buka zaciekawił mnie z dwóch powodów. Po pierwsze myślałem, że będzie to coś jak Metro 2033, a po drugie słyszałem, że to niezły syf. Cóż, sprawdźmy. Wcielamy się w Suworowa, agenta KGB, bohatera z twarzy podobnego zupełnie do nikogo. Wprowadza nas szalone intro, gdzie wprowadzają jakichś jeńców, strzelają, ciała znikają, wchodzi jakiś dwóch leszczy, jeden ginie, pozostały ucieka. Dynamika, dobry montaż i filmowa narracja to podstawa w tym produkcie. Z grubsza chodzi o spisek mający na celu zgładzenie Stalina. Sam mega wódz pojawia się w misternie wyrenderowanych cutscenkach, nad którym ekipy DreamWorks i Pixara urabiały się po łokcie. My, jako prawdziwy rosyjski bohater, musimy zapobiec zamachowi i pokonać spisek. Akcja przez 90% czasu gry dzieje się, no właśnie, gdzie? Krzysztofie, gdzie dzieje się akcja Stalin Subway? W dupie łosia, w metrze Stalina, w wiosce na Kamczatce, pomiędzy żebrami kaloryfera. Krzysztofie, którą odpowiedź zaznaczasz? Zaznacz odpowiedź A. Czyli zaznaczam C. Tak, proszę zaznacz B. W porządku, wybrałeś opcję D. Krzysztofie, przegrałeś 17 kwantylionów dolarów, lewą nerkę i prawą nogę. Ponadto cała twoja rodzina od dziś będzie zapierdalała na galerze. Co masz do powiedzenia na tak dużą przegraną? No cóż, trudno. W końcu to tylko zabawa. Tak jest, akcja dzieje się w metrze i rzadko poza nie wychodzi. Wszystko jest ciemne, brudne, ponure i bez polotu. Siermiężna grafika z siermiężnych stalinowskich czasów wali po oczach. Przez cały czas gry towarzyszy nam nuda w chuj. Miejscówki są tak brzydkie, że raz po raz waliłem baranka w ścianę, aby dodać im trochę koloru.
Noż kurwa, w kanałach jest tak ciemno, że chyba jaśniej jest w prawdziwych kanałach. Nawet nie wiedziałem, gdzie idę, to trochę jak popierdalanie po piwnicy przy zgaszonym świetle w poszukiwaniu słoika z kompotem. Ni w chuj niezabawne. Czasami gra nie ładuje wszystkich tekstur i ma to w dupie, więc straszą jakieś czarne kwadraty i inne dziadostwa. Swoją drogą chciałbym zobaczyć kiedyś grę Warszawskie Metro. Byłaby to chyba najkrótsza gra świata. No nic, śmigam przez to metro, czasami wychodzę na powierzchnię. Kurwa, czuję się jak żółw ninja. A na powierzchni nie lepiej, jakieś budowy, jakieś betoniarki, kurwa, naprawdę nie można było zrobić ładniejszych miejscówek. Co to kurwa gra, która ma zarażać graczy deprechą? Nasz heros w eksterminacji posługuje się wieloma narzędziami rosyjskich zbrodni. Mamy Makarowa, a nawet możemy dzierżyć dwa, jak Max Payne, a raczej Mienia zawod Maksymilian Iwanowicz Bol. Wrogowie to oczywiście różni przedstawiciele Armii Czerwonej i tutaj ciekawostka. Wiecie, że Rosjanie to najtwardszy naród świata? Kurwa, dwa strzały w głowę, czasami na nich to za mało. Rosyjskie kobiety bez słowa wytrzymują przestrzelanie rąk i strzał w suta. Naród terminatorów. Lub wszyscy byli tak pijani, że nie zauważyli, że powinni umrzeć. Oprócz tego są mega twardzi Rosjanie. Zobaczcie na to. Wpakowałem w niego tyle kul, że wygląda jak ser szwajcarski. Pomimo to nadal do mnie strzela. Co jest kurwa? Sytuacja, w której strzelam w ryj wrogowi, a on radośnie nadal do mnie naparza, są nagminne. Gdy już wpakuję w nich parę kulek ołowiu, okazuje się, że Rosjanie to też urodzeni cyrkowcy. Kurwa, przed śmiercią wyskakują do góry, robią piruety w powietrzu i ogólnie nieźle się bawią. Znalazłem też jednego gościa, który przeniknął przez sufit, jak i paru pasażerów na gapę. Jeżeli oglądaliście mnie dość regularnie, to zapewne zauważyliście, że każda chujowa gra musi mieć poziom w pociągu. Po prostu musi. A co powiecie na grę, przy której 90% czasu spędza się w pociągu? Zasadniczo cała idea tej przekutaśnej giery polega na prostym schemacie. Jesteśmy na stacji, wysiadamy z metra, idziemy na drugą stronę stacji, a tam drugie metro, które ma otwarte drzwi w drugim końcu, więc popierdalamy na drugi koniec do wagonu. Oczywiście włączenie pociągu jest w drugim końcu pociągu, więc popierdalamy na drugi koniec pociągu, odpalamy metro, kolejna stacja i sprawa się powtarza. Wysiadamy, kolejny pociąg, wejście na drugim krańcu, odpalanie w innym krańcu, pociąg jedzie. Kolejna stacja i tak przez 8 czy 7 poziomów, ciągle to samo, kurwa. To trochę tak, jakbym jeździł obwodnicą tramwajową dookoła Łodzi i zmieniał z autobusu na tramwaj. No zajebista zabawa w chuj. Po odpaleniu gry nuda zaatakowała mnie około w 20 sekundzie po intro i potem było coraz gorzej. Uwierzycie, że wolałem zmywać gary niż grać w to gówno? No kurwa, kto woli zmywać gary niż grać w grę?
Za każdym razem, jak miałem zacząć w to grać, wynajdywałem coś innego, jak gimbusy przed egzaminem, 1000 rzeczy, żeby nie ruszyć książki. Tak było też ze mną. Dźwięki w tej grze to standard. Ciekawi mnie całkiem fajna muzyczka, przypominająca 8-bitowe hiciory, a zarazem zupełnie niepasująca do tej gry. Jedyny jasny punkt to właśnie ta skoczna, radosna muzyczka, tak wspaniale wpisująca się w ponure, pełne rosyjskich psychopatów metro, których jedynym celem jest wpakować nam kulę w czachę. Cała ekipa Buka Software od dawna już zapierdala na galerze, ale to dla nich nie kara. Rosjanie to twardziele, sam widziałem, jak syn z ojcem przerzucali sobie traktorem przez pole. True story. Więc każdy z Buka przy wiośle ma mały monitorek i nie dość, że musi wiosłować, to na dodatek muszą grać w to chujstwo ciągle i bez końca, powtarzając znamienite levele, które sami upitolili. Stalin Subway to gra bez pomysłu, z nudnymi poziomami, przy której wkurwienie przegrzewa czachę. Mam nadzieję, że każdy, kto przy tym chujstwie pracował, poniósł zasłużoną karę. Nie potrafi odgadnąć, dla kogo jest ta gra. Dla mieszkańców moskiewskiego metra, dla budowniczych, dla fanów metra. Jest ktoś taki? Dlaczego wrogowie są tak twardzi? Dlaczego nie działa na nich grawitacja? Co robi ta ładna, okrwawiona, zamordowana pani w kanałach? Czemu bohater ma taką paskudną mordę? Czemu cała gra jest taka paskudna? I co tu tak śmierdzi?